Witam cię, bratku, jeśli tak jak ja nie umiesz się ubierać i nie lubisz chodzić na zakupy, no to trafiłeś tutaj idealnie. Nie wiem jak wy, ale wydać 300 zł na perfumy nie ma problemu, co to są za grosze. Ale wydać 300 zł na ubrania, to jest chyba jakiś żart. Jakbym miał umieścić gdzieś swój styl, to byle byłoby wygodnie i praktycznie, najlepiej o tak. Totalny basic czarny z jakimś naszyciem, kupione za trzy dyszki. Rękawy długie, szerokie, koszulka trochę krótkawa jak na XL. Ja to lubię, jak mi trochę tu i tam zwisa, a nie, że podniosę ręce i mi widać bebzola. Ale za trzy dyszki siedzi. Bluza też całkiem spoko. Rozmiar L, myślałem, że będzie trochę za mała, ale fajny jakiś tutaj nietoperzyk z Wuhan, wiesz, o co chodzi, bratku. Spoko naszycie, fajne luźne rękawy, trochę krótka, ale taka bomberka. Kolor cappuccino z kaczupino z poranną kackupą. Petarda. Do tego pierwszy raz jakiego se buta zamówiłem. Mam nadzieję, że chociaż z tydzień wytrzymają. Ale za 70 zł myślę, że do Biedroneczki będę elegancko śmigać. I całkiem będzie banglać do ficiku. Koszulka 100% bawełna, bluza 80% bawełna, 20 poliester, buty 200% bawełna. A no i stary se kupił różowe skiety, bo wszystkie w szafie już dziurawe za dwie dyszki, co nie? Zapytaj mnie o mój gust. Nie mam. Daj znać, bratku, jeśli chcesz więcej ciuchowego antykontentu, jeśli chcesz być w tym gównie razem. Daj znać, jak ci się podoba fici. Strzała.